Czy to jest najgorszy bramkarz w F C dwadzieścia sześć? Ale zanim do tego dojdziemy, pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka. Bo, le, bo lecimy do końca tego roku po tysiąc subów. Mam nadzieję, że my damy radę. Tak, chodzi oczywiście o Jana Oblaka. Zawodnik świetny, grający z sześćdziesiąt osiem overalla, ale w dziesięciu meczach przepuścił mi trzydzieści czterdzieści gole. Ma idealnie też ustawione na, na dwa plusy, żeby mu się lepiej broniło, no żeby gra na pozycji, na której najlepiej mu się gra. I jest beznadziejny. Naprawdę. Miałem Joan Garcia, co bronił sto razy lepiej, naprawdę. Też był nie był za lepszy, ale jest dużo tańszy i bronił więcej niż Jan Oblak. Naprawdę. On przepuszcza wszystko. Więc pamiętajcie, uważajcie na tego bramkarza, lepiej sobie kupcie Pickforda i będzie wam o wiele razy lepiej bronił. Trzymajcie się, do następnego, cześć.